Będzie to espresso. Espresso, tak? Y, nie. Ekspres. So. Mhm, coś jeszcze? Y, tak. Dla męża będzie to latte macchiato. Okej, małe czy duże? Średnie. Małe czy duże? Mąż chce średnie. Nie mamy średnich. Mamy małe albo duże. No to niech pani wleje więcej do tego małego, to będzie średnie, tak? I jeszcze coś dla dziecka. Dla dziecka małego to bez kawki, bez tych kofein, kodein. To może soczek po prostu. Mamy świeżo wyciskane z pomarańczy. dwadzieścia złotych za sok? <laughs> Ale zdzierstwo. Ja nie ustalam tych cen. Ja tam wam nie wierzę. To będzie wszystko. Płatność będzie uśmiechem bąbelka. Co? Dziecku pani żałuje? Zamierza pani zapłacić czy nie? Płacę dzieckiem.
I gdzie jest moje espresso? Już dawno powinno.
W dupie bąbelka. Do